Tak właśnie ten idiotyczny sos rozprzestrzenił się po całym mieście. Do ciebie nie dotarł, bo osłania cię szklana kopuła.
A do ciebie nie dotarł, bo jesteś komputerem. My więc musimy znaleźć odtrutkę na tę chorobę głupoty.
Ty nie plankton! Ja plankton! Ja.
Musimy go z tego ocucić. Odwrotność ciemnoty to...
Jasność?
Nie działa! Może jakiś program zdrowy na umysł? Ty, bystrzaku, co jesz?
Żołędzie. Nie, żołędzie nie działają. Ty go znasz. Da się go w ogóle zmienić?
Ja to na niego zwykle krzyczę. Zmądrzej, pacanie!
Skup się!
Bądź bystry, gamoniu!
Miej wiedzę!
To bez sensu. Mądrość wymaga pracy.
A to mi wpadł pewien pomysł. Chodźcie śmiało na Uniwersytet w Bikini Dolnym.
Uniwersytet w Bikini Dolnym.
Darmowa edukacja dla każdego. Dość już taplania się w głupocie. Podejdźcie, zbliżcie się, głąby. Zaraz zaczynamy zajęcia. O, coś nie reagują.
Spróbuj zadzwonić kluczami.
Panna Pysia.
Witam naszych studentów. Uuu. Cała uczelnia pełna Patryków. Roboty to my mamy do końca życia.
Jak włożyć spodnie? Gospodarstwo domowe. Mleko.
Pod koniec semestru.
Nie zapomnijcie o zadaniu domowym!
No i dałyśmy radę wyedukować całe miasto w ciągu jednego semestru.
Tak, pojutrze wręczenie dyplomów. Wszyscy świetnie się uczyli.
Wiewiórcze życzenia dla Sandy, niech nam żyje sto lat!
Lepszych morskich przyjaciół niż wy samotna wiewiórka nie mogłaby sobie wymarzyć.
Torcik!
Nie martw się, zawsze mam zapasowy.
Tego nie dostaniesz! Karate cios!
Życzę smacznego, kochani! Upiekłem ten tort specjalnie dla Sandy.
Orzechy mnie uczulają. Dałeś tu orzechy?
Nie, ani jednego.
A, dobra.
A, chyba że liczyć orzechówkę.
Co?
Bo orzechówki nie robi się z orzechów, prawda?
Wow! Na Elvisa! A to niecodzienny widok.
Ślicznie!
Taki księżyc w pełni ostatnio widziałem w przebieralni.
Ale czemu jest taki zielony?
Każdy wie, że księżyc zrobiony jest z sera, no przecież. A ten jest taki stary, że zaczął pleśnieć. Ale i tak bym go jadł.
To wcale nie księżyc! Prawdziwy księżyc wschodzi wieczorem. Mocno to jest podejrzane.
O, popatrzcie!
Uwaga, mamo!
Jakie ładne! To coś, co świeci na niebie.
Kolejny niecodzienny widok. Widziałeś to, SpongeBob? SpongeBob!
Zielony ser! Zielony ser! Zielony ser!
SpongeBob! Patryk! Uuu, uwaga! Słuchajcie mnie! Nie patrzcie w światło! To światło to zło! Uciekać do cienia!
Ale romantycznie! Eugeniuszu, posuć słodziaku.
Kasy i całusów nie odmawiam.
Tak, no weź wyjdź, obczaj ten mega księżyc.
Halo? Halo? Perła?
Podaj jej jabłko.
Proszę, to dla pani.
O, miejmy to już za sobą. Co robimy najpierw?
Włącz silnik.
E,
O, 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 co?
Pani Puf! E, pani Puf!
O, co? O, o, co?
Już dobrze, to tylko łódź.
A, to łódź? Ty włączyłeś silnik?
Tak. Tak sądzę.
O, cóż. A, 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 a co teraz musisz zrobić?
sto dwadzieścia osiem?
Nie, nie! Masz wrzucić bieg.
Wrzucić bieg?
Tak, tak, tak! Masz wrzucić bieg! <laughs> A, a, a po...
Decha?
Nie!
Noga, stop!
Duży paluch.
O, rety! O, rety! O, o, a, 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 jeszcze żyjemy!
Uważaj, zbliża się pierwszy zakręt.
O nie, pierwszy zakręt. Proszę, powiedz, że wiesz, jak pokonać pierwszy zakręt.
W lewo!
O, rety! Doskonale, SpongeBob. Świetnie ci.
Nareszcie fajne miejsce, gdzie nastolatki mogą, wiecie, <laughs> pogibać.
Perło, jesteś genialna. Tylu nowych, młodych klientów. Goń się, Skalmar. On po prostu nie nadążał. Jesteś prawdziwą wizjonerką.
Dzięki, SpongeBob, zawsze trafiam w dziesiątkę.
Cóż, młodzi muszą się najeść. Wracam do grilla. Klienci mają styl, a ja mam swój grill.
SpongeBob, zamówienia.
Co? Sałaty? Pierwsze słyszę. Ha? Jestem na czasie. Nie chcę skończyć jak stary Skalmar. Ale co na wielkiego Davy Jonesa dodaje się do sałat? Bardzo proszę, są sałaty.
A, fuj, to nie sałaty. Zabierz je i usuń bułkę, mięso i sosy.
Wtedy zostanie pomidor z sałatą.
Dokładnie.
Dobra. Okej, bez bułek. Na czasie. Bez mięsa? Jeszcze lepiej. O tak, to zdecydowanie najlepszy posiłek, jaki widziałem.
No mówię ci, po prostu super.
Dwie sałaty. To było straszne. Obym już nigdy nie musiał zamieniać tak doskonałych kraboburgerów w sałatki. Nie wiem, czy moje serce to zniesie. A! Gdzie jest grill?
Przestań, SpongeBob, bądź na czasie. Nie wiesz, że smażona żywność jest fuj?
E, jasne.
Zobacz, przygotowałam nowe menu.
Sałata i herbata. A gdzie są kraboburgery?
Burgery nie są na czasie, więc już nie będziesz tego potrzebował.
A! Baba, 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 baba!
Olbrzymku mój, Planktusiu.
Plankton!
To! Czy coś się stało? Widzisz chyba, że pracuję!
Widzę, że chciałam ci pokazać nowy wygaszacz. Ładny, co nie?
Śliczny.
Nie spojrzałeś nawet.
Nie, nie spojrzałem, ponieważ pracuję nad nowym analizatorem molekularnym. Potrzebuję jedynie drobinki kraboburgera, a tajny przepis sam się wypluje.
Powiedz mi tylko, czy mam sobie ten wygaszacz zainstalować.
Mówię, że nie teraz.
Trwa analiza. Trzydzieści procent wredoty, dwadzieścia procent złośliwości, pięćdziesiąt procent drania i głupka. Wynik zbiorczy sto procent palanta. Dokonałem także analizy wygaszacza. Jest naprawdę przepiękny.
Nikt cię nie pytał! I co, jesteś teraz zadowolona?
Nie, nie jestem. Chciałam po prostu ładnie wyglądać. Dla ciebie, ale ty masz to gdzieś. Wolisz całe dnie poświęcać na głupie wynalazki, jakieś głupie kanapki.
Głupie? Ten twój wygaszacz to jest głupi, a procesor ci w nim wygląda grubo!
Co?
Uuu, spokojnie, proszę o spokój, bo powiesz coś, czego będziesz żałować.
Nigdy nikomu nie pozwalam do siebie tak mówić. Wynocha!
Jakie wynocha stąd? To jest moja restauracja i nikt mnie nie zmusi! Aaaa! A!
Piaszczysta góra.
A, mogę to wyjaśnić.
Jestem gorąca jak grillowana kiełbaska!
Może jak mu zaśpiewamy, to on ożyje?
Gotowi?
O, był sobie piaskowy
dziadek i żył sobie jak chciał, oje,
Może źle to zaśpiewaliśmy.
Ta. Uff, ale jazda! Może do wesela się zagoi. Au.
Muszę powiedzieć, że mi zaimponowałeś. To mój najlepszy tydzień przedhibernacyjny wszechczasów.
Cóż, lepiej wrócę do domu, zanim Gacuś znów zje sofę. O.
Dobranoc, Gacuś.
Juhu! Nie ma to jak poranna orzeźwiająca kąpiel, prawda?
A co ze spaniem?
Ja będę spać całą zimę! Zostały nam trzy dni zabawy. Pośpiesz się! Olbrzymi mąż ma chyba teraz porę obiadową. SpongeBob, czujesz tę jazdę?
Tak! Nigdy nie grałem w ekstremalnego Jacka.
Dobra, SpongeBob, będzie jeszcze fajniej. Zaczniemy się nawalać tymi zatyczkami do uszu, aż jedno z nas spadnie. Szykuj się. Gotowy?
Sandy, jesteś pewna, że to dobry pomysł, żeby tu stać?
Start!
Morska igła.
Wstawaj, SpongeBob! Jedziemy na rundkę po parku!
Zabrzmiało bezpiecznie, znaczy fajnie. Dobra, jestem gotów. Myślałem, że mówiłaś coś o parku, Sandy.
Tak powiedziałam! O industrialnym parku! To się dopiero nazywa akcja! No dalej pedałuj! Teraz potrzeba nieco techniki. Jeeha! A teraz pas grozy! Trzymaj się! Być może nam się uda! Mnie też się podoba!
Jest, jest, jest! <laughs> O, niesamowite! Jeszcze jedna rzecz i to najprostsza ze wszystkich. SpongeBob, teraz tylko musisz bezpiecznie zaparkować pojazd.
Skup się na drodze, poza drogą nic nie ma. Skup się na drodze, poza drogą nic nie ma.
Koniec drogi.
Skup się na drodze. O, drodze? Gdzie się podziała droga?
Spokojnie, dziecko. Słuchaj, musisz teraz tylko zatrzymać ten pojazd!
Skup się na drodze, poza drogą nic nie ma.
Zatrzymaj łódź!
Skup się na, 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 na dro, dro, drodze!
Nie, nie jedź tam! SpongeBob!
Przez chwilę było gorąco, ale znów jestem na drodze i chętnie się na niej skupię.
Tylko że to nie jest pusta droga, to dziesięciopasmowa międzynarodowa autostrada!
Dziesięcionarodowa co?
E, spokojnie, SpongeBob. SpongeBob? SpongeBob? SpongeBob! Zapomniałeś mantrę!
Nie! Skup się na drodze, poza drogą nic nie... A!
Drogi to ja w ogóle nie widzę!
SpongeBob! Daj to, puść kierownicę! O rety, on kompletnie zbaraniał! A, a, a. Pałeczki! A, a.
Centrum handlowe.
Hej, Kamaryna! Przyszłam też dostać pracę, wiesz?
To weź idź pogadaj z menedżerem. W kanciapie. Panie Pepalino, ktoś do pana chyba w sprawie pracy.
A, bynajmniej go tam nie ma.
Nie mamy wakatów.
Piekący koral wita i zachęca do wyjścia. O, cześć Perła. Szukasz tu czegoś?
Chciałabym zgłosić się tu do pracy.
Sorka, niestety spóźniłaś się. Szukaliśmy pracowników, ale akurat dzisiaj kogoś przyjęliśmy.
Au. Proszę cię, Niksi, ja muszę dostać pracę w świecidełkach. To moja normalnie ostatnia deska ratunku. Proszę, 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 proszę.
Dobra, chodź, poznam cię z naszą menedżerką. To jeść?
Nie, nie szukamy.
Pani nie rozumie, ja muszę tu pracować.
Daj spokój, dziecko. My tu handlujemy sztuczną biżuterią, nie łzami.
Och, szlaczek. Normalnie najgorzej. Jeśli nie złapię gdzieś tutaj roboty, będę musiała siedzieć z ojcem.
Szukasz pracy, skarbeńku?
Tak, muszę mieć pracę i to od zaraz. To jest kwestia życia i śmierci totalnie.
O, biedaczko, czy coś ci grozi?
Że już kumpeli nie zobaczę, bo nie mam roboty.
To chodź ze mną.
O, niezła akcja. Jeszcze nigdy nie byłam w tej części centrum handlowego. O, o, co to za fetor?
O, to pewnie któreś z luksusowych perfum. Sprzedajemy je tu w babcinym fartuszku.
Zapach jesieni.
Gratuluję, dziecko, masz tę pracę.
O, no, normalnie najlepszy dzień totalnie w moim życiu.
Oj, no trudno, i tak jesteśmy na siebie skazane, nie narzekam. Miałam tu jedną, jedyną pracownicę Martę, ale ona już odeszła już od nas.
Zapomniałam okularów! Narazka, cieniaski!
Halo, Perła, tu jesteśmy.
Znalazłaś pracę?
Ta, dostałam robotę w babcinym fartuszku.
<laughs> Perła, błagam cię, weź nie żartuj.
Żal, to sklep dla starych ryb.
<laughs> Stare ryby to są takie stare.
E, tam wcale nie są takie złe. No co wy?
Hej, laski, was też dusi naftalina?
Bo akurat mamy specjalną ofertę, dwadzieścia pięć procent zniżki.
A nie, nie powinnaś teraz poleżakować?
Działcha, gdzie jest twoja babunia?
<laughs>
Nie przejmuj się nimi, Perełko, one mają fiu bździu w głowach.
Ale to takie niesprawiedliwe.
Czyli normalnie jak to w życiu. Każdy czasem przechodzi trudniejsze chwile. Masz, spójrz. Widzisz? W szkole odstawałam od koleżanek. Wyśmiewały się ze mnie, nazywały mnie nudna Beatrycze, ale poetki były z nich żadne.
Po co to pani uwieczniała na zdjęciu?
A, zrobił je mój kolega z klubu foto, Januszek.
Dobra, więc kto zrobił to zdjęcie?
Najważniejsze, moja kochana perełko, że wszystko się odwróciło. Nim ciebie też dziecko docenią, staraj się po prostu dobrze bawić. Pokażę ci, jak się rozrywa senior.
Z czym przychodzisz, kanciastoporty?
Dopuściłem się straszliwego czynu. Zrobiłem coś bardzo złego.
Masz, włóż je. Czyste.
Nie, nie, nie o to chodzi. Wiesz, ja, ja, ja... Ja skłamałem! <laughs> Skłamałem, skłamałem, skłamałem!
Spokojnie, szarpiesz się jak piesek preriowy schwytany w agawę.
E, preriowy, co?
Jaką i komu wcisnąłeś ciemnotę?
Co wcisnąłem pokotem?
Och, o czym dokładnie skłamałeś, powiedz.
To się zaczęło od nieporozumienia, w wyniku którego pewien mój kolega sądzi, że umiem latać. Myślałem, że go nie spotkam, a tu proszę, on chce zobaczyć, jak latam, a ja nie umiem i jeśli on się dowie, to umrze rozczarowany. Popełniłem błąd, błagam, pomóż!
No, nie będzie to kłamstwo, jeśli nauczysz się latać, a w tym mogę ci pomóc.
Naprawdę?
Pewka.
Symulator lotu.
Zapiąć pas. Już. Kontrolki są.
Startowanie w porządku. Jak się czujemy?
Wspaniale! O, mój domek! Ups, zapomniałem nakarmić Gacusia. Witaj, mój drogi.
Och, porażka. No trudno, spróbujemy jeszcze raz. SpongeBob! Hmm? Dobra, posłuchaj. Przywiązany jesteś sznurkiem, żebyś mi się zbytnio nie oddalił. Ech, kontakt!
O, o, <laughs> wzniosłem się! Ja cię, ja latam! Uhuhu! Uhuhu! Udało mi się.
Ech, gotowy.
Trening.
Jesteś do tego przekonany?
Oczywiście, że tak! Zacznij gadać mechanicznym głosem. Chwilowo nie jesteś SpongeBobem, jesteś po prostu Sylwia Psotnica.
O, o, lubię to. Upi, pu, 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 pu.
Witamy w klubie Pomyj. A, to ty. Czego chcesz?
Tak, no witam. Proszę prowadzić do stolika w najromantyczniejszym kąciku. Przyszedłem tu z tą oto śliczną Sylwią Psotnicą, robótką.
Pipu, da.
Mm.
I, a, i, a, i, i.
Sylwia Psotnica, tak? O, jak ślicznie się nazywa!
Dziękuję.
Nie.
Au, znaczy, dzięki. U, pi, pu, pi, pu, pi, pu, pu.
Zaraz wracam z daniem dla zakochanych.
Ho, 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 jestem zachwycony tą naszą intrygą. Karen jest masakrycznie zazdrosna.
Proszę bardzo, kubełek specjalny, pełen pomyj specjalnie dla ciebie, a dla ślicznotki robotki solidna porcja pysznych śrubek i nitów.
Ale ja nie chcę tego jeść.
Nie waż mi się teraz wszystkiego zepsuć, masz to wszamać! Moja słodka Sylwio Psotnico, jesteś najpiękniejszą kobietą, na jakiej spoczęło moje bystre oko.
Oj, planktonku, potrafisz zmiękczyć kobietę.
Nie wytrzymam.
Nie wiedziałem, co to miłość, póki cię nie spotkałem.
Nie ma w tej chwili szczęśliwszej dziewczyny robotki w całym morzu.
Ej, ty! Zabieraj łapska od mojego faceta!
Nie unoś głosu, paniusiu. Nikt poza mną nie uczyni go szczęśliwym. Jesteśmy bratnimi duszami. Pobierzemy się i wydrukujemy tysiąc trzysta czterdzieści dzieciaków.
Tysiąc trzysta ile?
Skoro jesteście zakochani, nie będę stawała wam na drodze. Możesz go sobie wziąć.
Hurra!
Nie! Intryga miała na celu nakłonienie Karen do powrotu, a ty to wszystko zepsułeś!
Przepraszam bardzo, ale tak miłe rzeczy mi powiedziałeś.
Zaraz, chwila. To nie był tylko głupi żart? Uknułeś to, żeby mnie odzyskać?
Dokładnie tak było. Dla ciebie, Groszku, zrobiłbym wszystko. Nawet umówił się z tym osłem.
No, słodki jesteś.
Chodź no tu do mnie.
Mm, włączył ci się pogrubiający wygaszacz.
Co? Ja ci dam!
Ym, To ja chyba już pójdę.
Chłopcze, ja cię błagam. Jestem samotnym skorupiakiem, który znalazł miłość i nie chcę jej stracić.
Panie Krab, nie. Niech pan nie płacze, panie Krab. Proszę. Dobrze, już, już idę do sklepu. Niech pan się rozchmurzy, szefie. Oto ta pralka, którą pan chciał.
Rozchmurzyć? Jak mam się rozchmurzyć, skoro wydajesz moją ciężko zarobioną forsę?
Ha! I znowu pan to zrobił!
Chłopcze, a co mam mówić, skoro przepuszczasz pieniądze innych ludzi? Myślisz, że pani Puf przyda się też suszarka?
Cóż, panie Krab, powiedzieć panu, co ja myślę? A, rybcium, pypcium, madzia, badzia, grosik, stosik, panie Krab! Tusia, musia, wazia, portfel! Pici, pici, wydaj, dami wam, jecie, pecie, forsa, panie Krab, portfel!
O!
Kiesa, biesa, huzia, juzia, fu, fu, bu, fu, bu, fu.
Nie wiedziałam, że SpongeBob masz takie bogate słownictwo. Właściwie ja też chciałabym panu coś powiedzieć, panie Krab. Czuję się naprawdę bardzo niezręcznie przyjmując te wszystkie prezenty. Wolę płacić za siebie, jeśli pan pozwoli.
Dobrze.
Jest pan przeuroczym człowiekiem, panie Krab. Mm.
O!
Gdzieś już chyba widziałem to stworzenie.
Przewodnik po kuli ziemskiej.
O proszę, wiewiórka lądowa. Ta wiewióreczka chyba ma kłopoty.
A masz ty żałosny mięczaku! Musisz nabrać dobrych manier! I jesteś tak brzydki jak zupa ze szczawiu.
Brawo, wiewiórko! Uważaj! Trzymaj się, wiewióreczko! Unia! Chodzia, chodzia! Dzielnie walczyłeś, mięczaku, ale nadchodzi twój koniec. Hoj! Hej, naprawdę daję radę. Skopię ci muszle!
Uch, trzymaj się, kanciasty koleżko! Jaha! Ha, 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 ha!
Hej, ty też znasz karate?
Uaj,
To jak ci na imię?
Sandy? A ty, jak się nazywasz?
Jestem SpongeBob!
No, SpongeBob, a co powiesz na to?
O! Ach tak? Patrz teraz! Ha!
<laughs> Lubię cię, SpongeBob. Pasujemy do siebie jak łupina do orzecha. Ha! Ha!
E, ja chyba też cię lubię. Ja, au, au! Powiedz, po co nosisz tę kulę?
To mój hełm tlenowy.
Mogę go przymierzyć?
Nie, ja w nim oddycham. Potrzebny mi tlen.
Mi też! Kocham tlen! Tlen jest super!
Nie żartujesz?
Tlen to moje drugie imię. Im więcej tlenu, tym lepiej. Tlenu nigdy dość.
To super. Może wpadniesz jutro na herbatkę i ciacho? Do zobaczenia.
Okej, no to do jutra.